I siemano widzowie, to jest kolejny odcineczek, taki bardziej pogadankowy. Jestem tutaj sobie na jakimś polu i co? Lecimy! Co? Ja tutaj sobie jestem z wami. Taki odcineczek bardziej pogadankowy chciałem zrobić, żeby też wiadomo, była rozrywka i tak dalej, ale żeby też na kanale pojawiały się takie, wiecie, treści, które wam się przydadzą, wiedza, takie wartościowe i tak dalej. Ogólnie sobie przygotowałem, yy, tutaj tak sobie napisałem, yy, o samodyscyplinie i walce ze sobą właśnie. To jest, yy, yy, tak, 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 tak się będzie nazywał ten odcinek, walka ze sobą, bo głównie chodzi o to, jest takie założenie właśnie, że my teraz żyjemy w takim świecie, że możemy podejmować wybory na co dzień. Oczywiście wiadomo, pozytywne, negatywne. Załóżmy sobie, że nie wiem, idziecie sobie do Żabki i na przykład, nie wiem, musicie sobie nabić białko albo po prostu coś zjeść, co nie? Musicie sobie coś zjeść, no i podejmujecie wybór. Możecie, nie wiem, zjeść, zjeść jakiegoś, nie wiem, gotowego hamburgera, nie wiem, kupić sobie pączka albo kupić na przykład, nie wiem, jakiś zdrowy serek wiejski, albo jakiś, kupić sobie wodę do tego, zamiast na przykład, nie wiem, jakiegoś energetyka, albo jakiś alkohol jeszcze. Wiecie, o co chodzi. Podejmujecie te wybory i tak naprawdę e, można powiedzieć, że cały czas w jakiś sposób albo wy, walczy, w jakiś, w jakiś sposób walczycie ze sobą, albo wygrywacie, albo przegrywacie. Moim zdaniem trochę tak jest, że jeżeli na przykład ktoś, załóżmy, nie wiem, chce schu- powiedzmy schudnąć, no to jest taki dobry przy- przypadek, ale uważam, że on jest no, dobry po prostu, że na przykład, nie wiem, ktoś chce schudnąć, a idzie do sklepu i kupuje słodycze, nie? No to w tym momencie przegrał ze sobą, nie? E, bo widzicie, no ja, jego cel jest taki, żeby... Jego cel jest, jak, jak on ma taki cel, że chce właśnie schudnąć, a jak, w jakiś sposób przegrywa ze sobą i przeciwdziała samemu sobie, nie? W sensie przegrywa ze sobą. Przynajmniej ja to, ja to tak widzę, nie? I chodzi o to, że jak macie tą samodyscyplinę, to oczywiście wiadomo, ja tam staram się nagrywać te odcinki motywacyjne i tak dalej, żeby was zmotywować, ale samodyscyplina, uważam, to jest większość pracy i ona jest ważniejsza niż motywacja. Chodzi o to, widzowie, że wyobraźcie sobie na przykład taki, taki kominek, nie? Macie kominek, coś tam do niego dorzucacie, nie? Wyobraźcie sobie kominek yy, i, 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 i w tym kominku możecie, możecie, możecie do niego dorzucać na przykład, nie wiem, papier, drewno, jakieś gazety i tak dalej. I ogólnie, tak jak wiecie, papier i gazety palą się dosyć szybko, spalają się no w mgnieniu oka, tak naprawdę bardzo szybko naprawdę i potem już ich nie ma. Natomiast drewno spala się powoli i starcza na długo. I właśnie o to chodzi, że jak się zabieracie za coś, za jakiś cel w waszym życiu, to macie właśnie yy, w taki sposób się brać za coś, czyli nie, że super motywacja, nie wiadomo co, tutaj się szybko wypalam, tak jak ten papier i te gazety, tylko takie, tak jak to drewno. Palicie się długo, yy, jesteście na tym celu, stabilnie, Yy, tak jak to drewno się spala długo, tak wy długo dążycie do tego celu, jesteście wytrwali, tak jak to drewno jest yy, po prostu długo się spala. W każdym razie wiecie, o co mi chodzi. I pragnę wam przekazać też w tym odcinku właśnie to, że ćwiczcie tą samodyscyplinę codziennie, bo naprawdę ona w życiu jest ultra ważna. Uważam, że jest ultra ważna w życiu i, i, i gdzieś tam yy, na pewno wam się to przyda, nie? Więc spróbujcie tak na co dzień mieć takie małe zwycięstwa, zwycięstwa nad samym sobą, czy na przykład wiecie, mózg wam mówi, nie wiem, kup pączka, a ty zamiast tego kupicie, nie wiem, yy, jabłko na przykład ze sklepu, nie? Albo banana, albo mandarynkę, nie? Wiecie, o co mi chodzi, że tak wygracie z samym sobą i pokażecie przed samym sobą, że potraficie wygrać, nie? Bo naprawdę z tą samodyscypliną jest tak, że ona się ultra przydaje, tak jak mówię, i no walczy, to tak naprawdę yy, jeżeli macie do, do, dobrą, wyćwiczoną samodyscyplinę, to naprawdę jesteście w stanie dużo zdziałać. Yy, I to właśnie chciałem wam przekazać w dzisiejszym takim krótszym odcinku. Yy, właśnie o tej samodyscyplinie i ta metafora z kominkiem wydaje mi się, że jest bardzo, bardzo trafna do naszego życia. Więc spróbujcie z tego skorzystać, spróbujcie po prostu wygrywać ze sobą na co dzień, żeby mieć lepszą tą samodyscyplinę yy, i, i, i gdzieś tam stawać się coraz jeszcze silniejszymi właśnie w swojej głowie, bo wiecie, umysł tak naprawdę, yy, wydaje mi się, że umysł też jakby określa, ile jesteśmy zdolni zrobić, bo no mój trener, yy, mój yy, trener Mariuszek dwa dwa cztery pięć <laughs> na Instagramie, tu będziecie gdzieś mieli, yy, no bardzo bliska mi osoba, naprawdę można powiedzieć, że taki mój przyszywany, przyszywany tata, powiedział mi kiedyś, że yy, jest coś, coś w stylu, takim stylu, nie wiem, czy dokładnie teraz cytuję, ale coś w stylu, że jesteś sta- w stanie zrobić na tyle, na ile pozwala ci twój umysł, nie? Czyli właśnie jeżeli będziecie mieli mindset zwycięzcy, to będziecie zwyciężać. Zapamiętajcie to, to jest bardzo ważne. Mindset, to też jest bardzo ważne. Także co, dziękuję wam za ten odcineczek, widzowie. Prawdopodobnie jakiś tam kadr też się powtórzy na innym odcinku, bo chcę tu nagrać jeszcze jeden odcinek, tylko może zmienię kamerę. Także co, taki trochę spontaniczny i co? Pozderki i siemano!